Witam, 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 jestem venomlazarus, jest dzisiaj ze mną.
Kira?
Siemaneczko.
Siema.
E, dzisiaj gramy w Blitz S G. Mm, Kira, może ty opowiedz, bo już ja, już, ja, już, ja już wiesz w ogóle.
Jest to coś w rodzaju, to jest survival game polegający na tym, że Blitz dlaczego? Że po rozpoczęciu gry, po chyba trzech minutach pojawia nam się złota kostka, w której mamy unikatowy przedmiot do zdobycia. I tak, mamy parę klas. Nasza ulubiona z Venom to jest Soldier.
Tak, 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 tak.
Zdobywacie monety, z tego co widzicie, Venom ma określoną ilość, ja też mam określoną ilość. I za...
A tu można ulepszać, czekaj, tu można ulepszać, o, o, na przykład, o, o.
Właśnie, my z Venomem już mamy drugi poziom Soldiera i na następnym co dostaniemy Venom? Hełm i porka.
Tak, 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 pork chopa, pork chopa.
No właśnie, widzimy się dlatego, że musieliśmy kupić konto V I P, ponieważ w ciągu dnia ciężko jest się dostać na serwery i po prostu bez V I P-a jest masakra.
Tak jest.
Często też wywala na polski serwer.
A polski serwer, przypominam, to jest polski serwer, będzie na dole w opisie.
Właśnie. No i wchodzimy sobie na serwer, rozpoczyna się gra, szukamy skrzynek, zabijamy graczy i poprzez zabicie graczy i wygranie areny dostajemy punkty.
Uuu.
My dostajemy akurat dwukrotną ilość, ponieważ mamy V I P-ów.
Tak jest. Natomiast, co nie zmienia faktu, chodzi o to, żeby znajdywać skrzynki, um, dobroci, uzbrajać się, czyli tradycyjny survival games. Y,
Tylko że z Blitzem.
dokładnie, więc to, to tylko się tym właściwie różni. Jest tu zabezpieczenie na tym serwie takie, że <clears throat> nie można za szybko tam na, z-, za często skakać.
Przemieszczać się. Nie, to chyba chodzi o przemieszczanie się może.
Nie, o skakanie, wiesz, bo y, jak skaczesz za dużo, to ci to masz cofkę.
Możliwe.
No jest to, jest to jakby nie było zabezpieczenie. No dobra, kochani, no to co, zaraz, zaraz tutaj są tabliczki do wyboru, a my sobie to zaraz weźmiemy i robimy cięcie i zaraz wracamy do was. Jestem, jestem, jestem i Kirka też jest. I w ogóle jestem gdzieś w wodzie, się zbagowałem.
Jestem. Ja też. Nie biegnę tam nawet, ja biegnę gdzieś sobie na za...
Da statek, statek, widzisz statek?
Tak, tak, widzę, biegnę tam.
Ja też biegnę, tam jest. Postaraj się jak najwięcej ziemią. Eee, A z której strony się wchodzi na ten statek?
Z drugiej. Tam już ktoś biegnie.
Mhm.
Hmm.
Jak ja już jestem obok.
Czkawki.
Ale on jest z drugiej strony. Jakim cudem on jest z drugiej strony? Ojoj, ile ich tu jest?
Dwóch.
Aha, aha. Aha.
O, uważaj, łapkują cię z dwóch stron. Czekaj, pomogę ci.
Wiem!
Nie giń, nie giń, nie giń, uciekaj.
Biegi!
Uciekaj. Uciekaj. Ile ty masz żyć? pięć, cztery, trzy, osiem, piętnaście, zero, osiem, sześć, dwa.
Dajcie kla-, dajcie miecz, dajcie miecz, kuźwa, <laughs> dajcie miecz.
Nie, zginiesz. Jak on dostanie miecz, człowieku, to zginiesz. Czekaj, ja spróbuję go...
A skąd wiesz, że on dostanie miecz?
Bo wiem o tym, czuję to.
Czujesz to? W kościach?
W dupie.
Cholera. Bigo! Bigo!
Zginąłem prawie. Zostało mi półtora serduszka. Człowieku, bij go! Dobrze.
Jest.
Chłopie, jak on mnie szybko złapkował.
Bardzo dobrze złapkował.
No.
Cholera. Jak to zrobić?
Czekaj, obejdziemy go z dwóch stron. Tylko niech nam się chwilę życie zregeneruje.
Czy oni weszli w końcu na ten statek?
E, tak, już był na statku gościu. Jest z drugiej strony, z drugiej strony.
Gdzie on jest? Dobra, olejmy go, olejmy go. Chodź tu, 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 tu. E, wiem, nie, sorry, wiem gdzie.
E,
Tu, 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 tu.
czemu tu, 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 tu?
E, tam widziałem trochę skrzynek.
No, jak widzicie, my się strasznie ekscytujemy tym, bo chcemy bardzo przeżyć. E,
Chcemy bardzo przeżyć. E? Jak tu wejść na górę?
tędy.
Tak, tato. Eee, dobra.
Padłem.
Spadłeś.
Kobiety, wino, taniec, śpiew.
O Jezus, ty znowu z tym.
No.
Daj se siana.
Tędy.
E?
A tutaj jest poplątanina jakaś kitowa.
No jest. No i...
Czekaj. Odsuń się, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No!
Nie bij mnie.
Cię kuźwa. No i po co mi to było?
Kit, nie wiem.
O, dobra, przeszedłem. O to chodziło, o to chodziło. Tu w tych dziurach jest trochę, pamiętam, skrzynek, ale tak przez mgłę.
O, jakieś mam zacięcia cholerne.
To się nazywa lag.
No. Lag.
O, ladzik. Ladzik.
Nie, nie.
No. Nie ladzik?
Nie.
Czekaj, bo się zgubiłem, jestem przy jakimś wodospadzie.
Uuu, czekaj. Widzę cię chyba.
Tu nie widzę żadnych skrzynek.
Tak, ty. To?
Spróbuję wejść na górę. Uwaga. U. A nie, to nie ta strona, co ja widziałem te skrzynki, cholera.
Hech.
No ale dobre, dobre. O, jest skrzynka. Hop. Hop, to jednak ta. Perła, żarcie. Uj, żarcie. Pewnie chcesz trochę żarcia.
Znaczy to zależy co masz.
Mmm, smaczności.
Co masz, bo jak coś tego to nie będę ci tracił, bo jeszcze mi sporo głodu nie brakuje.
Yy, jak się to skończyło? My w końcu kogoś zabiliśmy?
Tu jest kolejna skrzynka. Gdzie, co, co? Nikogo nie skończyli. Zabiliśmy jednego, tak. Dobra, mam... Jej, mam chainową klatę.
Jej. Chodź, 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 paker. Tym mościkiem takim posranym.
Fuck.
Oj, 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 się dzieje w państwie polsko-wenomowskim. Chodź do tego domku.
Idę, mister panie.
Tu jest krawcik. Jakbyśmy chcieli.
Wszedłeś już tam na górę?
Ta.
Po schodach kamiennych? Znaczy kamiennych, piaskowych.
Skrzynia, patyki w skrzyni i tyle.
Mam patyki.
Dobra, ja muszę coś zjeść, bo będę... Czekaj. Zaryzykujmy. Hu, nie strułem się.
Masz, czekaj.
A ja mam, ja mam.
Mięso?
Jest na dole, jest na dole, jest na dole, jest na dole, odwróć się, zobaczysz nick.
Chodź, dawaj go. Dawaj go!
A, właśnie, nie wyjaśniliśmy wam na początku.
Olej, nie wyraźnie, teraz lecimy po niego, frajerka. O, idzie tu, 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 bardzo. On jest w wodzie, on jest w wodzie, ty, ty, ty. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. O, ja go od drugiej, od drugiej, od drugiej go, a ty od tej.
Dawaj go raz. Dobra, ja już.
O, złote jabłko miał!
Jest, jabłuszko, mam. Mam je.
O, muszę się zregenerować, ale ja nie mam zupełnie prawie zbroi sensownej.
Dobra, chodź, wchodzimy.
Wszystko lederowe, no. To boli.
Nie przejmuj.
Co?
Masz chociaż hełm?
Mam chociaż hełm. Też lederowy.
No ale jednak masz. Dobra, to mi jest niepotrzebne, to mi jest niepotrzebne.
Ile tam tych zostało?
Sześć osób, człowieku. O, już się Blitz pojawił. A i właśnie o to chodzi, że macie na początku, tutaj jestem.
Gdzieś ty poszedł? A tu.
Na początku, na początku bez wykupienia macie tylko do y, możliwości zdobycia z y, tego Blitza tylko z buty Sonika, które was przyspieszają, y, są bez ograniczeń.
To chodź, idziemy dalej teraz.
I Bottle of Enchanting. Bottle, butle.
Butle.
Bottle of Enchanting.
Oho. Ostatnio mnie zabił taki koleś, co miał enchantowaną zbroję i, i, i żelazny miecz. Nie wiem skąd wyczasnął.
Chodź. Gdzie ty jesteś? Zszedłeś po tych schodach?
Nie no, idę cały czas. Gdzie ty, gdzie ty poszedłeś?
Ja zszedłem po schodach na dół. <gasps> Jezu, co tutaj jest?
Gdzie? Jak można zejść po schodach na dół?
No cały czas schodami w dół szedłem, szybciutko. Bo ja zszedłem sobie na dół.
Ja poszedłem... Ja widzę tartak. Ale nie mam jak zejść, bo tu jest niebezpiecznie. Ojoj. Czekaj. Nie, no nie zejdę tędy.
Jest! Jest! Starczy mi na miecz.
Super! A gdzieś ty polazł?
Znajdź sobie, człowieku, żelazo, to...
No poszedłeś nie, nie w tą stronę, co trzeba. Mówię, idziemy schodami dalej, a ty kurde poszedłeś gdzieś w dół. Ach ty!
Szkoda, że, szkoda, że tego zboża nie można zebrać.
Koleś, kurde, gdzie ty jesteś?
Widzisz kościółek na dole?
Skup się.
Kościółek na dole widzisz?
Jaki kurna kościółek? Nie widzę żadnego kościółka. Jestem znowu przy domku tym.
Właśnie. Hmm, czekaj, ja tam zaraz wrócę. Szukam dla ciebie żarcia. Mam dla ciebie złote spodnie.
Z, z, o, o, będę, będę fancy.
Fancy.
Fancy, fancy.
No.
Czy my tu byliśmy?
E...
Tak, tu byliśmy. A, czekaj, bo to pod...
Masz czapkę?
Eee, no mam tylko skórzaną.
A, to dobra.
Ty drewnianymi schoda schodami w dół poszedłeś?
Tak, drewnianymi schodami.
A, dobra, to wiem, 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 idę w dół, idę w dół. Idę cały czas w dół. Przez taką wodę. Idę w dół, kościółek widzę.
Dobrze, ja, ja jestem w domku pierwszym.
Lol, tu jest jakiś spływ kajakowy w dół.
Z reszty, z reszty, z reszty zebrałem już. <gasps> Mam dla ciebie buty ten, jeszcze złote i chainowy hełm.
Jest... Jestem przy kościółku.
Dobrze, ale ja jestem w domku obok, więc chodź. Tutaj, cofnij się.
A w kościółku nie byłeś?
Byłem już wszędzie. We wszystkim już wszystkie zebrałem tajne skrzynki też.
To cze... Z...
Masz, Venom.
Mm, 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 mm. Dajesz. Przebieramy się.
Tyle z dobroci. Tyle dobroci. Masz, proszę.
Ma...
Patrz, patrz, patrz.
Jestem fancy. Surowe!
A możesz jeszcze to wziąć w sumie. No niestety nic lepszego nie mam. Ale jesteśmy O P.
No ale już trochę do przodu, nie?
No powiem tylko tyle widzom, że próbowaliśmy chyba nagrać już z dziesięć razy odcinek i <laughs> za każdym razem przeglądaliśmy, przegrali, przegrywaliśmy w pierwszych czterech minutach.
Tak, bo czasem, czasem potrafi być taki lag niestety, że no kurde.
Głównie od skakania, to wiecie, to,
No właśnie, no i tu jest pro... Jak my tam mamy wejść? I jest problem. Zanim się nauczyliśmy, żeby tak nie robić.
to minęło sporo czasu. Tędy nie wejdziemy, musimy wrócić do tamtego.
No właśnie te dziesięć odcinków. Jak, jak, jak jestem? He. Nie, dobra. Idę! Ty, pięciu, łącznie z nami.
To dobrze.
Lol.
Ja mam żelazny miecz, człowieku.
Eee... Żartujesz?
No patrz.
A no widzę. Ile masz e, serdu tych e, chain, armoru?
Pięć i pół. Ła, za wysoko wszedłem.
Ja mam cztery i pół.
Dobra.
<laughs> Kto sojusz? Czekajcie.
Twoja ciotka. Twój ulubiony... Wiecie, to jest ulubiony tekst Mardarta od kiedy zaczął
Mardarta. <laughs> Dzięki!
Mardarta Venoma, od kiedy nakręcił z nami Minecraft Goodies, czyli ze mną i z Sucharem.
Dokładnie, <laughs> ale, ale powiem wam tak, ale Mardarta i tak pozdrawiamy. <laughs>
No, Mardarta i tak... Nie, nie pozdrawiamy go.
Nie?
Nie.
Nie, tego parszywego dziada jednego, a? Tutaj byliśmy kiedyś.
A on cię, on cię później zjedzie.
Zjedzie ciężarówką.
Przej...
<laughs> Nie no, co ty, Mardart w pozie ziom.
Nie będzie chciał...
O, skrzynki.
Nie będzie, chci-, nie będzie chciał z tobą budować tego na sen na jawie.
Będzie. O, spodnie chainowe.
Patrz tu, patrz jaka tu, patrz jaka tu jest skrzynka tajna. Chodź tutaj.
Czekaj. Idę na dół.
Chodź tutaj, patrz.
No. O. Hehe.
Diament. Mam jeden diament.
A ja mam... Jabłko miałem. <laughs> Nie, dobra, mam.
Ja wziąłem.
Ja też mam.
Mm.
Dobra, mam pięć tych. Jeszcze by się klata albo spod... buty przydały chainowe. Chodź w prawą stronę tym mostem po, popieprzonym, bo zaraz się zacznie.
Czekaj, daj mi tylko gryzka wziąć kanapeczki, bo jestem głodny.
Gryzka!
Mm.
Gryzka!
Mm.
O, fuck. Ja tego nie słyszałem.
Mm.
Nie wiem, gdzie dokąd tu pójdziemy. Słuchajcie, w ogóle ogólnie tak, my jesteśmy zieloni w te sprawy, bo my nie znamy tych map.
Zobaczcie.
My nie, nie wiemy, gdzie skrzynki są, nie jesteśmy jacyś pro.
Venom. Tam na dole jest chatka drwala chyba.
Co? No wiem, ale musimy... Tędy nie zejdziesz, bo jest y, dosyć stromo, nie chcę skakać.
Mm.
No więc my nie jesteśmy jacyś zarąbiście pro. My tylko sobie chodzimy okazyjnie tutaj i siepiemy ludzi, a oni nas, więc musicie nam wybaczyć.
A, to jest tak.
Co?
Jak Venom się wkurzy w Pixelmonach, to o, idziemy, tutaj jest skrzyneczka. Tutaj jest skrzyneczka, minąłeś skrzyneczkę.
Dobra, to weź ją, a ja sobie wezmę tą na schodach. I mam buty chainowe, yeah!
Masz więcej armora ode mnie, ty wredoto.
No jakie? Pięć serduszek? Zostawię lederu trochę. Ty gdzie się reszta podziała?
Czek. Jest! Jest!
Co?
Jest! Szukam tego!
Ale...
Mam dwie, mam dwa diaksy. I da, dam ci w takim bądź razie miecz żelazny.
U, u. A, a ja mam dwa żelaza.
A ja mam trzy sztuki patyków. Dobra, szukajmy.
Crafta.
Wracamy, wracamy. Nie, wrac-, wrócimy po prostu. Mamy trzy minuty, człowieku, na to, żeby zrobić rzeczy.
Czekaj! Ciemno! Craft był w tym budynku chyba.
Mhm.
O, będzie się działo, będzie się działo.
Tam. Mm.
O ile nie zginiemy szybko.
Tam, tam na dole. Wiesz gdzie.
<laughs> Co gdzie?
Mm, tam na dole, w tych, tych.
Kto chce sojusz?
Dobra, masz, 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 masz. Żelazny, a ja idę sobie zrobić już deksowy.
No tak, a jak cię ktoś teraz dorwie?
Mam, mam kamienny.
Dobra.
Mam więcej armora od ciebie.
Masz jeszcze żelaza?
Mm, nie, ty masz żelazo.
No tylko dwa, ale myślałem, że może masz to jeszcze z dwa żelaza, to bym sobie buciki sprawił. A czy...
O, czy jeszcze czego, człowieku? Jeszcze czego?
A chainowy byś dostał ode mnie. A, coś za coś.
Dobra, jest Craftbox, jest Craftbox, ja pierdzielę. Możemy zrobić tak, że ja biorę od ciebie te i ja jestem twoim, ten, ochraniam cię.
Aha. Aha. <laughs> Nie ufam ci.
<laughs> Dzięki, wiesz.
<laughs> Ty, czekaj, ale weź to, weź to, weź to, weź to. Złote chociaż załóż.
Ale ja mam chainowy. Aha.
Skórzane masz.
A no, rzeczywiście.
Buty. Zawsze coś.
A, dziękuję.
No. No dobra, koch...
Nie, nic nie zmieniło.
No właśnie coś jest zwalone ci powiem, bo mi...
Dobra, chodź z powrotem.
Z powrotem idziemy. Kompas oczywiście strzałeczką czerwoną pokazuje najbliżej nas jakiegoś gracza, ale ponieważ gramy razem, no to...
Gracz, czyli to dupa.
To dupa. To pokazuje ciebie. <laughs> Twój tyłek.
Mm, pierdziele. Nie mogę biegać, bo nie mam już żarcia, a nie chcę zużywać złotego jabłka.
Chodź, masz.
Co masz?
Żarcie.
Co masz, co masz, co masz, co masz? Co masz dobrego?
Masz.
O!
O, dziękuję.
Zac- zac- trzeba znaleźć jakiś żarcie, ci powiem.
No, mam diaks miecz. O kurde.
No.
Czekaj, dobra.
Nie, nie, nie pisz mu, nie pisz mu, nie pisz, po co ma wiedzieć, pro.
Napiszę mu.
Aha! Pro.
No w sensie pro, że on jest pro.
Dobra. Pro to czyli prostata.
No, mam jajko i mam też.
Dobra, tamtą wziąłem skrzynkę, co jest w górze, w górze.
Mam jajko.
O, tu jeszcze jedna.
Co masz?
Jedzonko. Złote jabłko.
O, dobrze. To dobrze, to trzymaj.
Ale dlaczego mówisz, żeby złotego jabłka nie zużywać? Yy, bo co?
Chodzi o to, że po jakimś czasie te dwa dodatkowe życia znikają.
A.
A, widzisz. Dobra, mam zupkę i mam mięsko, więc jak coś jakbyś chciał, to... To masz, to masz mięsko.
Dobra. Ja mam dwie zupki.
Dobrze. A, to dobrze.
Dwie zupki mam, ale to jest cały, cały full, full, co ja mam. Dobra, wychodzimy.
No ja mam zupkę i mięsko.
Kto ma sojusz z kim? No nie, no ci ludzie to są po prostu porypani.
No, a, właśnie miałem powiedzieć też. My robimy tak, że gramy w sojuszu po to, żeby na samym końcu sobie zrobić tak, że ściągamy wszystko i walczymy na gołe klaty i łapkami.
Jeżeli się uda.
Jeżeli się uda.
E, chodź, mam spodnie. Masz spodnie chainowe?
Mam.
A.
To zostaw je, zostaw je, trzymaj sobie.
No trzymam sobie, tak na, na przyszłość, nie? Na pamiątkę trzymam.
No, no, no. Dobra, zaraz będzie deathmatch.
Kurde, gdzie, gdzie to...
Twoja ciotka.
Deathmatch.
Ktoś skopiował twój tekst.
No. <laughs> Napisz mu, że jest pro. O, łódka. To tu przyszliśmy?
Ta.
Twoja ciotka cię zabije. <laughs> Uwielbiam ich, co?
Widzicie? Kopiują teksty.
Co?
Kopiują teksty.
No bo dobry, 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 dobry tekst.
Ej, nie trać, nie trać, człowieku, nie trać serduszek. Bo za...
Spokojnie.
zaraz się deathmatch zaczyna. Dobra, dziesięć sekund przed tym jemy jabłuszka.
Dobrze. A czy jak mam dwa głodu, to zjeść teraz, czy...
Yy, czekaj, czekaj.
Czy jabłuszko zuży, za, zapełni mi?
Już, już jest, już jest. Chodzi o to, że właśnie takie złote jabłuszko dodaje dwa życia.
Dobra, zapełniło mi. Jeszcze zupkę zjedzmy.
Dwa życia dodaje jabłuszko.
Widzę.
Dodatkowe. Mówię to dom.
<clears throat> Uwaga. Uwaga, jedziemy.
Tu jest ten, człowieku. Dobra, ja idę zabić tamtego z jednej.
Ja, ja z tobą jestem, tylko nie bij, nie bij na razie, bo będziesz mnie lał.
Dobra.
Za mną! Koleś z diamentem! Zginąłem.
Ja chyba też.
Oh, z diamentowego miecza zginąłem. Ale już niewiele brakowało, koleś miał mało życia.
A ja też, tak samo.
Miał jeden sztukę, jedną, jedną z ten.
A wiesz dlaczego? Że on zaatakował potem mnie i dwóch mnie atakowało i przegrałem.
No, ale było blisko, kochani, widzieliście. I to jest właśnie to, co lubimy, Blitz S G.
Mm.
Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście, niestety nam dzisiaj się nie udało. Może następnym razem. Dlatego łapkujcie, łapkujcie, pokażcie, pokażcie, że wam się podobało. Jak nie, to będziemy inne grali gry.
O.
Więc, yy, a właśnie, byście w komentarzach pisali, jakie gry lubicie.
A ja wam zaspoileruję, że Venom cheatuje.
Więc... Dlaczego?
<laughs>
Latasz.
No nie, akurat jeszcze latania nie wziąłem, <laughs> ale, ale okej.
<laughs>
No dobra, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się i do następnego.
Na razie.
Hejka.